Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway, and in the driveway.
Jest kawka, jest nakupenda, jest Kambodża.
A tu masz kawkę przed sobą, się suszy.
Czyli jest wszystko. A tu od was drzewek?
Tak, to jest nasza, to jest nasza kawa.
Ale czego ma jasne ziarno? Taka odmiana, czy...
No nie, no bo jeszcze jest niezroastowana, nie? Najpierw była czerwona, a obrana ze skórki.
Mhm.
Teraz się suszy, później się ściąga jeszcze jedną skórkę.
Mhm. O kurczę.
I później będzie do prażenia, nie?
Okej. I taki potem będzie miała być wygląd jak zwykła kawa, ciemny?
Aha.
Także jak widzicie, nie wiedziałem, że były zbiory nawet, ale kawa z Nakupendy. Ogólnie wszystko wykoszone, wyczyszczone. Tutaj zobaczcie już ile yy, te wszystkie kamienie są zebrane tutaj z farmy. Yy, gdzieś tam yy, przy oraniu, przy kopaniu. Chłopaki tutaj składują. No już tego się troszkę nazbierało. Tak z Michałem gdzieś ocenialiśmy, że, że ponad dwie tony już jest. No ja się chyba dzisiaj przejdę, troszkę wam pokażę farmy. Chociaż już troszkę widzieliście, ale wiem, że nakupenda jest mile widziana na kanale, także lubicie troszkę przyrody, zresztą ja też. Także na pewno dzisiaj wam dam relację, a później wracamy do Kampotu, zobaczymy, jak się tam prace posunęły, zobaczymy, jak pan prezes Bezos sobie tam radzi. Pięknie słoneczko. Powiem wam, że jest godzina około ósmej, przed ósmą, a jest już mega gorąco. Lubię to. I naprawdę to słońce mnie tak nie męczy, jak na przykład w tych krajach arabskich. Ja się powoli zabieram do konsumpcji śniadanka. Moje ulubione śniadanko, czyli ryż i jajka smażone w różnych postaciach. Jak widzicie, kawka. Jakiś czas temu prezes tam właśnie co gotuje, zakupił yy, ekspres. No i chyba jesteś zadowolony, prawda?
Daję radę, wiesz, za te pieniądze nic mu nie brakuje. Był najtańszy dostępny.
A, a tutaj Michał sprzątał i mi pokazał. Mam nadzieję, że dobrze opiszę. W każdym razie sosy, których już Michał nie produkuje od trzech lat, ale gdzieś tam się yy, zachowały. Także po lewej ten ciemniejszy to jest Dragon Fruits Z chili. Także ciekawy jestem smaku. A drugi jest to e, sos kokosowy z białym pieprzem i białym chili. O, zapamiętałem, bo jest rano bardzo wcześnie.
Tak jest. Tak jest. Z Dragon Fruitem historia była taka, że chciałem, żeby on był fioletowy ten sos, ale się nie udało i w procesie gotowania i dodatku przypraw kolor uciekł od razu.
Także...
Także nie, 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 nie da się utrzymać tego koloru, wiesz?
A na początku był fioletowy? A, okej.
Znaczy może jakby go na zimno robić bez gotowania, to tak, ale to...
Aha, czyli mówisz w ten fiolet yy, z samego owocu.
Tak, taka była idea, zamysł, żeby zrobić fioletowy sos.
Okej. Ale to by, by fajnie wyglądało, ale nie, no chyba to ciężko, no.
Ale się nie udało. Także stąd był... Bo on z Dragon Fruit nie ma jakiegoś turbo smaku, także on będzie taki normalny chili, nie?
Mhm. No nie ma, nie ma. No taki bardzo wodnisty jest Dragon Fruit przede wszystkim. Także będziemy testować dzisiaj. Zapomniałem o najważniejszym, bo sałatka z papai. Chociaż tak naprawdę tutaj jest Michał papaja, ogórek, marchewka. Coś jeszcze mówiłeś, taki imbir, ale jeszcze jeden, jeden taki składnik.
Imbir. Marchewka, papaja, szalotka.
Szalotka, o właśnie. A powiem tutaj cio-
I, i, i ręka ciotki.
ręka ciotki, ciotka się specjalizuje w tych sałatkach i muszę wam powiedzieć, że jest y, pyszne. Michała mama też jak była, to próbowała, się zajadała, a tak ogólnie jakby oglądała, to pozdrawiamy z Kambodży.
Tak jest. Ja aktualnie jestem na etapie barbecue codziennie.
<laughs> Dobra. My już po śniadanku, a ja znajduję się obecnie w laboratorium Michała. Widzę tam jakieś zapiski, to nie będę tam podchodził, nagrywał. No ale kuchnia już dawno nie była używana. W każdym razie już za parę dni Michał wraca do produkcji sosów. Chyba około czterech tysięcy sosów ma do wyprodukowania, także ee, no na pewno będzie miał sporo pracy. Ja wczoraj, wczoraj tak, przywiozłem mu do sosów dwa jimbimy. Ale nie to, że Michał przy pracy popijał, tylko e, no, używa właśnie Jimbima do swoich e, sosów. A tutaj zaraz wam pokażę, bo tutaj są e, octy i ostatnio je wąchałem. Jest też pająk, jakiś mały. No i jeden pachnie jak ocet, drugi nie. Prawdopodobnie jeden będzie do wyrzucenia, drugi jeszcze nie wiem, ale dzisiaj się postaram wam tą zagadkę wyjaśnić, co z tymi octami. No niestety yy, no nie było mnie, też przewoziliśmy, tam się to pomiksowało, a z tego co wiem nie powinno. W każdym razie no testy, próby, Zobaczymy. Także testujemy yy, ocet tylko z, z wody kokosowej.
Nah. <laughs> Needs work.
Good or not?
<laughs>
But vinegar or not?
Well, it's vinegar, but it's too much.
You don't like?
Too much. It needs, it needs, uh...
Powiem wam, że tutaj akurat ten yy, no, ocet z tego, z wody kokosowej smakuje jak ocet, całkiem ciekawy. Tutaj z mango, tak jak myślałem, się nie udało, zresztą nie pachnie tak jak ocet. Tutaj jest dużo lepiej. How you cut the moringa?
Yeah, not really.
<laughs> I want.
Well, you, you did chop a couple, but you don't have to.
Come on, Murkat, show me how you use your knife. I want see. Come on. <laughs>
I don't know how to do with the hand.
Very good. Jestem teraz nad zbiornikiem. Jak widzicie, woda naprawdę robi się fajna, przejrzysta. Wrzuciłem troszkę peletu, ale jak na razie małe zainteresowanie ze strony ryb. W każdym razie, o, teraz coś tam zaczęło wychodzić na powierzchnię. W każdym razie przejdę się troszkę po farmie. Michał pojechał z chili, które przywiozłem na La Plantation, żeby je Tuesday, żeby je uwędzić. Akwaponika, jak ostatnio mówiłem, obecnie wyłączona. Nikogo nie było, nie było mnie, nie było Michała, Sini, także przerwa. Tutaj jak po drugiej stronie przy drodze widzicie drzewa kokosowe, kwiaty tata Sini posadził, a w tych kręgach tam mamy limonkę, z tego co pamiętam. No i walczy cały czas, nie ma jakichś yy, dużych wzrostów, ale walczy. Widzę, że fajne zielone krzaczki. Nie wygląda to źle, bo cytrynę to widzieliście. O, drzewa cytrynowe wyglądały mniej więcej tak samo, a zobaczcie, jak są teraz duże. A my może przejdziemy do yy, tutaj starego domku. Znaczy może starego domku, do domku, gdzie wcześniej mieszkał Michał. A obecnie dół jest yy, no, zagospodarowany pod produkcję grzybów. Mm, oczywiście nie produkcję paczek, tylko właśnie część tej paczek yy, do użytku własnego. Yy, Michał z Tinią właśnie tutaj yy, zostawiają. No i mają z tego jakieś grzyby.
Na śniadanie. A widzę, że jest tego sporo. O, zobaczcie. No to trafiliśmy na dobry dzień. Pięknie. A jeszcze z drugiej strony muszę pokazać Sini, bo grzybów cała masa, nikt nie zbiera. <laughs> Tam białe boczniaczki widzę, reszta brązowych, ale o, zobaczcie, jeszcze z tej strony są. Nie wiem, czy to stare paczki, czy nie, ale pięknie to wygląda. Zaszedłem jeszcze tutaj na to drugie oczko wodne. A tutaj powiem wam, że woda też czyściutka taka, nie wiem, czy to będzie widać w kamerze, ale taka niebieskawa, zielonkawa, a lazurowa. W okularach to się fajnie prezentuje i widzę troszkę, co się dzieje pod wodą, bo są chyba z polaryzacją, ale ryb żadnych nie widzę. Wiem, że tutaj Ciamra wcześniej żab dużo łapał. Taki odcinek jest, łapał żaby na małe żabki, także to też taki ciekawy troszkę ala kanibalizm wśród żab. Dragon fruits widzę, że już odpuściły. E, odpuściły, mam tutaj e, na myśli, że już nie owocują. Także jednak to była prawda, takie też moje spostrzeżenie, że e, pod koniec e, pory deszczowej zaczynają kwitnąć. Kwitły no, dobrych parę tygodni. Trochę tych owoców było. A tutaj Michał mówił, że chyba dzisiaj, jutro zaczynają, czyli produkcja paczek, tych paczek, z których właśnie przed chwilą widzieliście, rosną grzyby, a dokładnie boczniaki. Tutaj to wszystko już jest, widzę, wymieszane i przygotowywane do paczkowania właśnie tą maszyną. Znając życie, pewnie kilka tysięcy paczek będzie zrobione. No. My też tak rozmawialiśmy tutaj akurat z Marcinem z Dubaju. Oczywiście pozdrowienia do Dubaju. Marcin też został poniekąd naszym partnerem Zaczynamy robić różne rzeczy razem i pewnie tego będzie jeszcze więcej. W każdym razie e, też myślimy o tym, żeby e, no, skorzystać z tego, że tutaj na farmie Michał produkuje paczki i gdzieś te e, grzyby e, coś może dobudować. Zobaczymy, ale żeby te grzyby po prostu też rosły i żeby je gdzieś tam sprzedawać, czy to w Kampocie, czy w Phnom Penh. Zobaczymy, czy starczy czasu i energii. Widzę, że tutaj też Michał przygotował tutaj też pokój, ale raczej tylko na, na paczki, żeby tutaj one muszą jakiś czas potem odstać po zapakowaniu. No, powoli do przodu. Michał ma teraz co robić. Dużo zajęć. Produkcja sosów. Widzę też chyba, że niedługo dostawa będzie e, tych wiórów. O, coś tutaj łazi. No, ale wykoszone chyba. Przejdę przez ten. Koło tego. Koło zbiornika z wodą koło hali. No, w każdym razie nie ma tutaj pusto. O, tutaj zawsze też grzyby rosły pod tymi workami, ale wszystko wysprzątane. Pewnie będzie Michał domawiał. Może zejdziemy jeszcze tam później do domu Bartka, prezesa Bezosa. No, tutaj się przejdziemy. Zobaczymy, może jakieś grzyby. Widzę tam jakieś grzyby rosną, no. Ale to chyba nie te pff, jadalne. No, to jakieś mamy takie, no nie wiem. Ale jakoś na drzewie to nie wygląda to na jadalne. Tutaj w ogóle chłopaki coś, nie wiem, wyrywali. Ale się dziury porobiły. Ale się powypłukiwało tutaj. Ale zobaczcie, tutaj jaka woda teraz czysta. Dno elegancko widać. Tak zwana wyspa. Chyba na, na w środku też byli. Nie wiem, czy pamiętacie, parę miesięcy temu to wykosiliśmy po prostu do zera. Ale te drzewa tak szybko odbiły, że nie no, rośnie to w mgnieniu oka. Teraz trzeba uważać, żeby tu jakieś... Tutaj lubią się węże kręcić. Chociaż powiem wam, ostatnio zauważyłem, może zauważyłem to za duże słowo, ale z informacji nasze awokado, z informacji, jakie otrzymuję tam od chłopaków z domu polskiego, no to bardzo dużo u nich tych węży teraz ponoć jest. No, chłopaki ładnie tutaj wykosili cały ten placyk.
No a ja idę na halę. Zobaczę, co ewentualnie jeszcze muszę dzisiaj zabrać. No tutaj też krzoczory były, wykosili. No a nasze wzmocnienie tej hali, jak widzicie, wszystko funkcjonuje. Tutaj mamy ten odpływ. Wszystko tutaj też zarosło trawą. A tu były, no są kamienie z gliną, ale jednak to zarasta, ale to będzie fajne wsparcie dla hali. Tutaj tak samo. Zresztą tutaj to jeszcze e, liście z bambusa opadają, także robią taką naturalną powłokę. No co prawda troszkę tutaj takie widzicie jest pęknięcie. No ale no to w tych temperaturach beton. Ważne, że się wszystko w miarę trzyma. Ja może przejdę jeszcze tutaj kawałek. Zobaczę, czy wszystko right. Na górze rynny całe. Szczerze to tutaj nie byłem jeszcze od yy, wyjazdu. No, a tu doszliśmy do platformy, na której byłem wczoraj. No, fajnie wszystko wykoszone. Prąd, jak widzicie, podłączony. Ale wczoraj, tak jak się okazało wieczorem, tak jak mówiłem, no, w skrzynce jest tam wyłączony bezpiecznik. Jak będziemy potrzebowali prądu na hali, to nie ma problemu, można ten prąd tam włączyć. O, to muszę zabrać, bo wczoraj zostawiłem urządzonko. No ale udało się zawiesić też wszystko. No nic, wchodzę do środka. A tutaj jak zobaczcie, trawa przez siatkę wyrosła. No, pracowity piąteczek. A Michał tutaj kolejny pokój e, postanowił odnowić. Będzie tutaj e, magazynek. Był magazynek, ale będzie... Ja tutaj Michałowi pomagałem troszkę pomalować. To wszystko jest pierwsza warstwa, także widzicie malowanie w, w, w guest house, malowanie w Nakupendzie. Pora sucha, czas na remonty.